Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj przetestujemy sobie sto, sto ekspres losów, szybka kasa. Także zobaczymy, ile będzie wygranych na sto sztuk. Także trzymajcie kciuki, zostawcie łapkę w górę pod filmikiem i zaczynamy testować. Zabieramy się za test. Także jedziemy. Świnka, pigi, karty, serce, siódemki nie ma, monetka. Także pierwszy pustak. Pierwszy pustak, jedziemy dalej. Kości, gwiazda. No to mamy pierwszą wygraną. Dwa złote. Dwa złote, pierwsza wygrana. Czy będzie wygranych więcej? Banknot jest, kończyny brak, diament, dolar, serce. No to drugi pustak. Na razie Lotto wygrywa. Sakwy nie ma, pigi jest, banknot, podkowa i wiśnia. Lotto cały czas, już, cały czas wygrywa. Kiedy przestanie wygrywać? Diament, karta, kart brak, podkowa nie ma, świnka i banknot. I jest kolejna wygrana, dwa złote. Serce, diament, kuńczyna, podkowy brak, korona. No niestety, niestety. Pustaczek. Monetki brak, siódemka, diament, podkowa, sakwa. Kolejny pustak. Mm, tu mamy kości, banknota nie mamy, banknot, banknot, podkowa, świnka i korona. Też nam się nic nie ułożyło. No co tu mamy? Wiśnia, gwiazda, siódemka, korona i też się nic nie ułożyło. Kiedy w końcu coś się ułoży? Wiśni brak, kości są, dolar jest, świnka jest, diament. Ajajajajaj. To nie ten dzień. Dolar nie ma, wiśni nie ma, podkowa jest, siódemka jest, ale nam się wszystko rozjechało i ogólnie bez wygranej. Monetka, tu mamy dwa złote. Dolar, banknot nie ma, korona, siódemka, dwa złote. Świnka, diament, karty, podkowa, gwiazda. Bez wygranej. Radość nie trwała wiecznie. Dolar nie ma. Wiśnia jest, sakwa jest i znowu dwa złote. Jak na razie mamy same dwójeczki.
Monetka, sakwa, wiśni nie ma i świnka. Szkoda, że nie ma korony. Podkowa, siódemki brak, banknot nie ma, gwiazda, jest dwa złote. Serca brak, banknot, gwiazda, świnka, dolar. Niestety nie udało się. Karta, serce, podkowa, kości i sakwa. Też nie ma. Kości, siódemka, serce, korona, diament. Było blisko. Stówka była blisko. Diament. Jest diament. Sakwa też jest. Dolar i karty. Banknot, wiśni brak. Kończyny brak. Sakwa. Piątka. Dzisiaj pierwsza piątka. Pierwsza piątka. To teraz czekamy na jakąś czwórkę. Hmm, korony brak. Serce jest. Siódemki nie ma. Świnka i sakwa. Kończyna karty. Dwa złote. Diament. Podkowa. Sakwy brak. Gwiazda. No nie, no gdzie te wiśnie? Teraz są wiśnie, no trochę późno. I mamy dwa złote. Diament, nie ma diamentu, świnka, jest wiśnie, karty. Znowu się nic nie ułożyło. Podkowa, brak. Diament, nie ma. Świnia, jest. Wiśnie są, nie ma nic. Podkowa, kości, karty. Jest druga piątka, moi drodzy, druga piątka. Ale nie mamy jeszcze żadnej czwórki. Co się stało? Korona jest, banknot, siódemka, ale serca nie ma. Kości, siódemka, jest dwójka. Banknot, wiśnia, kończyna i diamentu nie ma.
Podkowy nie ma. Dolar jest. Monetka jest. Karty są. I świnka jest. Ale jak zwykle bez wygranej. Gwiazdy nie ma, podkowy nie ma. Gwiazdy i podkowy nie ma. Kości, podkowa, monetka, siódemka. Znowu nie ma nic. Sakwa, karty, świnka, monetka i diament. Nie, nie ma. Podkowy nie ma, gwiazda jest. Eee, sakwy nie ma, korona i banknot. Świnka, dolar, serce, banknot i wiśnia. Gwiazda, podkowa, kości i dolar. Ale pustaków. Kończyna, siódemka, serce, dolar, korona. Jest dwa złote. Sakwa jest. Kończyna, siódemka jest. Dolar, monetka. A gwiazda? Gdzie jest gwiazda? Wiśnie, świnka, gwiazda, serce, monetka. To się rozjechało nam. Kończyna, serce, świnka, gwiazda. O, dziesięć złotych. No patrzcie, to może dać coś. dziesięć złotych może dać. Diament nie ma. Sakwy nie ma. <clears throat> Przepraszam. Pustak. Banknot. Gwiazda. Znowu bieda. Bieda aż piszczy. Korona. Dolar. Sakwa. Gwiazda. Tak blisko. Świnia jest. Yy, siódemka. Banknotu nie ma. Serce jest. Dycha. No to patrzcie. Czas na dychy. Monetka, wiśnia, siódemka, diament. Kurczę. Było blisko.
Podkowa, wiśnia, serca brak, sakwa i karty. Jest blisko głównej wygranej, ale niestety to nie ten czas widocznie jeszcze. Korona, korona jest, serce, sakwa. Jedziemy dalej. Gwiazda, diament, nie ma diamentu, jest świnia. I znowu nic nie wyszło. Siódemka, diament. Ajajaj, ale się rozeszło, no. Karty, podkowa, diament, dolar, nie ma dolara i serce. No i znowu pustak. No i znowu nic, i nic, i zero. Dolar, świnia, korona, dwa złote. Podkowa, gwiazda, świnia i monetki brak. Siódemka, świnia, korony brak i kości też brak. Kości brak, serce jest, korona jest, dolar, nie ma dolara i podkowa. Znowu pustak. Siódemka, monetka, diament, świnka, podkowa. Wszystkie pustaki moje. Siódemka, gwiazda, kości, no dwa złote, no. Nie, nie wszystkie pustaki, wszystkie dwójki moje. Wiśnia, korona, karta, siódemka i nic więcej. Siódemka, wiśnia, monetka i znowu nic. Monetka, korona, diament, nie ma diamentu. Karty i serce. I znowu nam się rozjechało. Wiśnia, świnia, gwiazda, dwa złote. Podkowa, gwiazda, świnia, brak i serce. I też rozjazd.
Monetka. Dolar nie ma. Podkowa jest. Serca brak. Nie jest tutaj, ale nic nie daje. Nic nie daje. Podkowa jest. Monetka jest. Gwiazdy brak. Koniczyny brak. Diament jest. Bez wygranej. Gwiazda. Świnka. Serca brak. Monetka jest. Wiśnie. Bez wygranej. Wiśnia jest. Świnka jest. Dolar jest. Siódemki brak. Monetki brak. Kości. Serce. Gwiazda. Koniczyna. Korona. Koniczyna. Koniczyna. Podkowa. Podkowa, diament. Serce. Siódemka. Dwa złote. Serce. Kości, banknot, dolar i korony brak. Kości, monetka, korony brak, koniczyna, worek, dwa złote. Serce jest, banknot jest, monetki brak, karty są, korona, kości, świnka, dolar, gwiazda, dwa złote. Gwiazda, podkowa, korona, serce i to wszystko. I to wszystko. I dwa złote. Korona, gwiazdy nie ma, dolar, świnka, podkowa i rozjazd na maksa. Korona, siódemka, gwiazda, karty, dwa złote. Monetka, sakwa, koniczyna, serca brak i gwiazda. Rozjazd.
Gwiazda, serce, kończyna, karty, korona, bez wygranej. Serce, diament, banknot, karty i znowu bez wygranej. Karty, siódemka, świnka, korona, dwa złote. Świnka, siódemka, podkowa i znowu bez wygranej. Wiśnia, podkowa, gwiazda, sakwy nie ma, siódemka, wiśnia, banknot, gwiazda, karty, niestety. Podkowa, gwiazda, kości, banknot, wiśnie, dwa złote. Podkowa, świnia, diament, kości, siódemka, cztery złote po raz pierwszy, moi drodzy, wydarzyło się to. No i teraz powinno znowu z cztery wskoczyć. Dolar nie ma. Nie ma dolara, nie jest. Dolara nie ma. Diament jest. Banknot jest. Gwiazda jest. Wiśni nie ma. No ale idąc tym tropem, czwórka zaraz powinna wpaść. Pustak. Korona. Diament. Karty. Wiśnie. Monetka. Brak monetki. Podkowa. Gwiazda. Świnka. Karty. Serce jest. Serce jest. Karty są. Korona jest. Kości są. I dolar uciekł. Nie ma dolara. Banknot, wiśnia, gwiazda, podkowa, monetka. Znowu nic. Diament, sakwa, podkowa, wiśnia i pustak. Kości nie ma, kłączyna jest, dolar, nie ma dolara, gwiazda, dwa złote.
Kuńczyna. Sakwy nie ma, monetka jest, siódemka, dwa złote. Kuńczyna, podkowy nie ma, karty są, korona jest, monetka, pustak. Banknot, diament, nie ma. Kuńczyna, siódemki nie ma, serce. Co tu mamy? Sakwa, siódemka, kości, dolar i gwiazda. I ostatni, setny los, setny los. Dolar, nie ma dolara. Kuńczyna jest, gwiazda jest, korony nie ma i serce jest. Także ostatni los jest przegrany. I liczymy teraz, ile sztukowo, ile sztukowo wygrało. Jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Mamy dwadzieścia dwie sztuki, dwadzieścia dwie sztuki, dwadzieścia dwie, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem sztuk, dwadzieścia siedem sztuk. To tu mamy czterdzieści cztery złote, czterdzieści, yy, czterdzieści cztery, czterdzieści osiem, czterdzieści osiem, czterdzieści osiem i tu jest dziesięć, to jest pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt osiem na dwieście. siedemdziesiąt osiem na dwieście, czyli wynik słabiutki, moi drodzy, słabiutki. Także zostawcie łapkę w górę pod filmikiem i napiszcie jakiś komentarz. Na razie, cześć.